Cześć, z tej strony Doombek. Dzisiaj mamy piętnastego listopada. Postanowiliśmy, że w wakacje, znaczy jak było ciepło, nie, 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 nie mieliśmy okazji, żeby sobie iść nad wodę, także e, dzisiaj mimo tego, że jest naprawdę zimno, siedzimy sobie nad wodą. Tutaj widzicie piękne biurowce. Jeśli zastanawiali, zastanawialiście się kiedyś, po czym poznać osobę pracującą w takim biurowcu, to A. Są to ludzie, którzy wąchają własne bąki. Jak kto oglądał South Park, ten wie, o co chodzi. B. Jedzą tylko same sałatki, a nie mięso. I C. Palą cienkie papierosy. Więcej takich cech e, charakterystycznych po roku pracy tutaj nie zauważyłem. Tak czy siak, słuchajcie, przechodzimy do newsów. Zaczynamy od wiadomości dotyczącej gry Runes of Magic. Otóż Frogster zapowiedział nowy chapter swojej gry. Um, chapter, który jakby rozszerzy Runes of Magic, tak? Um, będzie nazywał się on Duchy Przeszłości. Już dwudziestego drugiego listopada będziecie mogli osiągnąć siedemdziesiąty poziom doświadczenia oraz przemierzyć Czerwone Wzgórza i dotrzeć do nowej stresy, strefy Zatoki Tergothen. E, dla wszystkich, którzy grają w Runes of Magic, na pewno jest to świetna informacja. Kto nie gra, może warto dać szansę, w końcu gra jest darmowa, nic was to nie kosztuje, tak? E, kolejna wiadomość, troszeczkę smutna. E, w ten piątek wychodzi nowy Need for Speed, Need for Speed The Run. Na serwisie Game Trailers pojawiła się już wideo recenzja i jedną z takich bardzo smutnych informacji, które podali redaktorzy Game Trailers, jest to, że grę, tryb fabularny, czyli te całe story mode, gdzie tam tym bohaterem uciekamy i tak dalej, i tak dalej, można skończyć dwie godziny. <laughs> Także e, ja wiem, że gry są coraz krótsze, gracze zdaniem dystrybutorów, producentów są coraz głupsi, ale do jasnej cholery, no chociaż żeby to pięć godzin miało, tak? Nie. Need for Speed The Run w dwie godziny można skończyć singla. Kolejna wiadomość, słuchajcie, em, Mario. Wychodzi Super Mario Land trzy D. No i niestety e, pojawiła się taka organizacja jak PETA, czyli People for Eating Tasty Animals, e, która oburzyła się za to, że Mario w tej grze przebiera się w strój szopa. O co im chodzi? Mario ma jedną ze zdolności, gdzie zamienia się w takiego jakby Mario Szopa. No i PETA doszła do wniosku, że hej, Mario w ten sposób pochwala skurowanie, skinowanie, skinning to było w Red Dead Redemption, skurowanie zwierząt, że to jest dobre, że to jest fajne, dzięki temu ma się supermoce. Ja nie wiem, jacy debile pracują w tej organizacji. Ja osobiście kocham zwierzęta, ale bez przesady. Mario w przebraniu szopa i to już jest zło, tak? No, sorry bardzo, ale <laughs> jest to po prostu zabawne. E, następna wiadomość e, z cyklu tych smutnych dla posiadaczy PlayStation trzy. Otóż na targach E trzy e, T H Q zapowiedziało, że Saints Row the Third otrzyma specjalny dodatkowy tryb, który będzie ekskluzywny dla wersji na PlayStation trzy.
Jak się okazało, ludzie, którzy kupili tą grę, już w nią grają, zauważyli, że takiego trybu w ogóle tam nie ma w środku. Jest tryb Horde Mode, czyli taka jakby chyba horda w świecie Saints Row, ale jest on dostępny na wszystkich platformach. Także A, albo T H Q nas e, e, wy, wycackało, znaczy nas, czyli posiadaczy PlayStation trzy, albo po prostu przygotowują jakiś specjalny tryb, który będzie w formie darmowego D L C, albo, albo płatnego, cholera ich wie. Miejmy nadzieję, że darmowego dla posiadaczy PlayStation trzy. No i kończymy wiadomością z naszego rodzimego podwórka. Um, o dwa miesiące spóźnione D L C do gry Dead Island w końcu się pojawia. Krwawa łaźnia, czyli taki Dead Islandowy tryb hordy pojawi się, tu muszę doczytać, przepraszam bardzo, e, pojawi się w przyszłym, nie napisałem sobie, cholera. Pojawi się już niedługo na P S N-ie, Xbox Live Arcade i Steamie. Jeśli kupiliście Dead Island w edycji Gore, to dostaniecie ten pakiet za friko. Jeśli nie, będziecie musieli wydać osiemset punktów Microsoftu lub dziesięć euro na Steamie i na P S N-ie. I powinienem już kończyć, aczkolwiek mam jeszcze coś dla was. Otóż firma Frogster, która nie wiadomo czemu w sumie nas lubi, ee, przysłała nam kody do swojej gry, znaczy do swojej gry. Wystartowali z betą gry Eligium, czyli ich nowego M M O. Bardzo fajne, zresztą widziałem tą grę na Gamescomie, całkiem mi się podobała. Eee, przysłali nam dwadzieścia jeden kodów, e, które uprawniają do wzięcia udziału w beta testach. I słuchajcie, pytanie moje jest takie. E, dlaczego warto odejść od World of Warcraft i spróbować innego M M O? To jest takie pytanie ciekawe, wydaje mi się. I dwadzieścia jeden najciekawszych odpowiedzi nagrodzimy kodami, które uprawniają do wzięcia udziału w beta testach gry Eligium. Ja tym samym z wami się żegnam. Wracam do... Ty pokaż tam na górze. Widziałeś? Co? No z post-itów sobie ukleili Charlie'ego Chaplina, ee, jakiegoś kolesia i Dąbka. Albo Boba Marleya ewentualnie. Dobra, na razie, cześć.